No witajcie moi drodzy, z tej strony Sebastian, kopę lat, dawno się nie słyszeliśmy. Słuchajcie, co się u mnie wydarzyło? Najważniejsze to to, że przeprowadziłem się na Śląsk, tam w strony rodzinne. Na chwilę obecną praktycznie nie mam, słuchajcie, żadnych wyjazdów. Czy to są wyjazdy związane ze statkami, czy to związane z turbinami wiatrowymi. Nie ma wyjazdów, dlatego że no nie ma co ukrywać. Chodzi o chorobę, która się rozprzestrzenia, o tego wirusa, w sumie nie o chorobę, tak. Wszystko jest pozamykane, w sensie firmy działają na pół gwizdka albo na 1/8, a w mojej branży to jest dopiero masakra, dlatego że <clears throat> wiecie, że ja pracuję głównie za granicą, prawda? Tymczasem kraje różne zamykają te granice, jak się wraca, nawet jak gdzieś pojadę, potem chcę wrócić, to ta dwutygodniowa kwarantanna. W każdym razie na chwilę obecną, od praktycznie początku roku nie ma za bardzo wyjazdów, jest posłucha, dlatego że wcześniej były tam, wiadomo, rozliczenia takie końcoworoczne i to był taki zastój, potem ten wirus się pojawił, więc taka bieda. Z tym, że nie siedzę cały czas tak jak teraz z założonymi rękoma, tylko skorzystałem z okazji, że w końcu jestem w domu i mam ten warsztat, o którym Wam jakiś czas temu wspominałem, dawno, dawno temu wspominałem, że coś tam jakiś warsztat otwieram, no nie? No i mogę w końcu się w nim pobawić. W sumie możemy, dlatego że z bratem zaczęliśmy działać. No i tak nieśmiało pierwsze kroki zaczynamy stawiać. Na końcu tego filmiku wrzucę Wam zdjęcia, bo na chwilę obecną zrobiliśmy, słuchajcie, dwa stoły. Jedna taka ława, w sumie drugi stół. To jest ten drugi stół, ten będzie na sprzedaż. Ławę sobie tam stoi, ławę sobie zostawię, bo to jest pierwsza rzecz zrobiona. Posiada swoje wady, to wszystko jest rękodzieło, tak? To jest rękodzieło, dopiero wciąż się jeszcze uczymy, ale dajemy z siebie wszystko, bardzo dużo pracy, emocji przy tym wszystkim, no coś niesamowitego wychodzi. W każdym razie tą ławę sobie zostawię, a ten stół, o który się teraz opieram i którego zdjęcia zobaczycie na końcu tego filmu, to będzie ten stół, który będzie podświetlony, to jeszcze będzie się rzucało w oczy, to ten podświetlony stół będę wystawiał na sprzedaż. No, trzeba myśleć o jakimś alternatywnym zarobku, dlatego że ja nie wiem tak naprawdę, kiedy teraz jakiś wyjazd będę miał. Czy to będzie miesiąc, dwa, czy może trzy. I biorąc pod uwagę to, jakie plany pomocowe, tak, jaką pomoc można uzyskać od naszego kraju, no to dużo firm pójdzie z torbami, czyli albo ktoś musi mieć jakieś oszczędności, albo właśnie jakąś alternatywę, tak jak u mnie ten warsztat, bo inaczej ma przegwizdane, dlatego że ta pomoc, o której tam dużo wspominali w telewizji, to ci mikroprzedsiębiorcy, którzy sprawdzili, jak ta pomoc ma wyglądać, to się okazuje, że są wszyscy no, zawiedzeni, ze mną włącznie. Tam na żadną pomoc nie ma tak naprawdę co liczyć. Tak czy inaczej, Mam nadzieję, że uda mi się ruszyć z kopyta, że po pierwsze nabędę doświadczenia i te stoły będą coraz, coraz lepsze, ale powiem Wam, że jestem taki zadowolony. Chodzi o to, że zawsze marzyłem o tym, żeby coś stworzyć i nie sądziłem o tym, że coś mi się uda stworzyć, a coś jest, no. <laughs> Tylko od razu, słuchajcie, mówię, żeby nie było potem jakichś tam niedomówień. Te stoły, to co robię teraz, to co wyszło, na przykład ten stół, on nie jest idealny. To jest rękodzieło, to jest czeczota, to jest takie, no, takie specjalne, egzotyczne, że tak powiem, drewno. Do tego żywica epoksydowa, do tego jakieś kamienie, barwniki, właśnie podświetlenie, lakiery. I wszystkiego tego uczyłem się pracy, na tym uczyłem się od zera. <clears throat> No i on nie jest idealny, on nie jest idealny, nie ma być idealny, ma być wyjątkowy i jest wyjątkowy. I słuchajcie, wystawię go, nie wiem, czy wystawię go na, nie, na Allegro go nie będę wystawiał, wiecie co, ja nie chcę tym darmozjadom dać zarobić, bo mnie Allegro akurat denerwuje strasznie, wszyscy na mnie narzekają, a potem jak przychodzi co do czego, to wystawiałem na tym Allegro. Jeżeli ktoś z Was będzie zainteresowany kupnem tego stołu, ja tam pod filmem wymiary jakieś jego napiszę i tam właśnie na końcu filmu będą zdjęcia. Jeżeli ktoś będzie zainteresowany, to zwyczajnie na mojego maila też będzie e-mail pod filmem. Na mojego maila niech wyśle jakąś ofertę. Mówię o tym jakąś ofertę, dlatego że ja go chcę, minimalna kwota, jaką bym za ten stół chciał, to zwrot kosztów, żeby mi się w ogóle te materiały zwróciły. Jakakolwiek robocizna tam, bo robiłem go tak naprawdę, ja go robiłem 3 tygodnie. <laughs> No, <laughs> 3 tygodnie robiłem. Ja na początek, powiedzmy tak, jak ktoś zainteresowany, ale poniżej 4000 zł, to proszę nie proponujcie, dlatego że same materiały właśnie kosztowały mnie jakieś 3,5 tysiąca na ten stół. Niektórzy tam z Was będą pewnie mówili, że to za dużo, że to jest jakaś masakra, co ty robisz człowieku, w Ikei można kupić taniej. To nie jest tego typu stół. To jest stół dla osób, które chcą mieć w domu coś wyjątkowego, coś zrobionego nie w Chinach, nie na maszynach, nie na maszynach w sensie, że kładziesz jakąś płytę, przejeżdża przez obrabiarkę sterowaną numerycznie i wszystko gotowe. To nie jest z jakiejś sieciówki typu IKEA. Nie, to jest przemyślane, wszystko zrobione od właśnie, no, ręcznie to wszystko robiłem. Bardzo dużo właśnie czasu mnie to kosztowało i te materiały nieszczęsne, sama żywica 2000 zł kosztowała na ten stół, bo bardzo dużo jej poszło. Stół jest <laughs> bardzo ciężki, jedna osoba nie ma szans go przenieść. No mówię, mam nadzieję, że zdjęcia Wam się spodobają. Jak będziecie chcieli, to nagram jakiś taki filmik, może z taką panoramę, albo więcej zdjęć wrzucę. Ale chodzi o to, żeby też, jeżeli ktoś zainteresowany ogólnie tym, żeby mnie wspomóc. Nie jestem typem człowieka, który leci powiedzmy na jakieś, nie wiem, pomagam czy coś takiego, bo nie ma wyjazdu, bo nie ma pracy, tylko szukam alternatywy. I to każdemu z Was proponuję. Słuchajcie, jeżeli teraz nie macie pracy, jakiś kryzys, zastanówcie się, czy macie jakąś alternatywę. Tak jak ja próbuję właśnie coś alternatywnego robić. No i zapraszam do licytowania tego stołu. Mój e-mail to sebastian.barycza@gmail.com.
Ten e-mail będzie podany właśnie pod filmem. Tylko prosiłbym, nie piszcie tak za bardzo w innych sprawach, bo znowu się posypie tych maili bardzo dużo do mnie, a potem nie będę miał czasu się tym zająć. I plan na najbliższy okres to będę robił kolejne te stoły, tylko właśnie muszę sobie zamówić żywicę, z tym, że jeżeli na przykład nie będzie zainteresowanych na ten stół, to też nie chcę pakować kasy w kolejną tą żywicę, w kolejne materiały, bo się może okazać, że zwyczajnie na chwilę obecną nie ma zapotrzebowania na takie towary, bo to dosyć luksusowy towar, to nie jest coś takiego, no nie wiem, typowego. Więc co? Więc jak się sprzeda, to kupię kolejną żywicę i będę pracował nad kolejnymi stołami oraz te lampy. To też jakiś czas temu wspominałem o tych lampach, takie ładne lampy będę robił. Mamy też właśnie podświetlane, ta lampa to musi świecić, ale też jaka egzotyczna dosyć będzie, więc jestem tym naprawdę podekscytowany, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Swoją drogą Agusia no dalej chora, więc muszę też myśleć o tym, żeby jakoś tą przyszłość naszą finansową zabezpieczać dalej, żeby Agnieszka, no żeby mieć nadzwyczajnie na tej wyzdrowienie, tak, bo to no, jest poważnie, kosztownie, więc też nie mogę stanąć, nie wiem, spocząć na laurach i pomyśleć, a przejem oszczędności i będzie dobrze, bo nie wiadomo, jak kryzys długo potrwa. Dobra. No to co? No to w takim razie pozdrawiam Was serdecznie. Jeżeli będziecie zainteresowani, to wiecie, co zrobię, bo to może dużo osób zainteresować. To jak będę robił kolejny taki stół, to będę pokazywał od początku do końca, jak to wygląda. Czyli będę od momentu, gdy właśnie pokazuję Wam taką gołą dechę i potem jak się nią zajmuję, co z nią robię, od początku do końca właśnie pokażę, jak wygląda taki proces. Będziecie widzieli, może mi coś doradzicie, jak będziecie widzieli jakieś błędy, jak popełniam i tak dalej. Jedyne co to nóg nie mogę zrobić, nogi zamawiam u kogoś, takie wiadomo, tam z profili metalowych. W ogóle byłoby dla mnie korzystniejsze, lepsze, jakbym tylko blaty robił i to muszę przemyśleć. Na przykład wysłać komuś blat, a ktoś sobie nogi zamówi i zamontuje jakie chce, aczkolwiek ludzie prawdopodobnie wolą coś gotowego dostać, prawda? Dobra, no to trzymajcie się ciepło i teraz wrzucam Wam te zdjęcia. Hej!